Siema, paczka z AliExpress, która częściowo była w paczce już rozwalona. E, takie oto kryształy dwa. Tu one się na sznureczku zawiesza w oknie, na zewnątrz, w środku jak się kręcą, no to powinny śmieszne refleksy dawać na ścianie i tak dalej, więc o, to, o ten efekt chodziło. Takie dwie sztuki większe kosztowały mnie trzydzieści złotych. Hmm. Ciekawe, że wygląda, jakby przyszły z dwóch różnych fabryk, z dwóch różnych miejsc. Jedna jest yy, z takimi refleksami kolorowymi. Jak widzicie, tutaj jest całkowicie tutaj biała, widać tylko jakieś tęcze gdzieś gdzieniegdzie. A tutaj mamy kolorki. Fajne, trzeba powiesić. I tutaj ekran miękki do telefonu, do Motorola Edge. Jest właśnie, ma zakręcone rogi, więc y, trochę problem jest z twardymi rzeczami, ale zobaczymy, jak to działa.